Cześć, jestem Ania. Jestem mamą trzyletniej dziewczynki oraz półtora miesięcznego synka. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o szczeniaczkowym jeździku chodziku od Fisher Price. Trochę czasu zajęło nam przygotowanie tego filmu, ponieważ tak jak wspomniałam wcześniej, nasza starsza córka ma już 3 lata, a ten chodzik jeździk dostała na roczek, więc mieliśmy trochę czasu na sprawdzenie go. Na chwilę obecną sprawdziłam w internecie, że koszt takiego właśnie produktu to wydatek rzędu około 280 zł, więc no niestety troszeczkę kosztuje. Szczeniaczek jest zasilany trzema bateriami AA. Jest to produkt przeznaczony dla dzieci w wieku od 9 do 36 miesięcy i ważących poniżej 20 kg. Dziecko może z niego korzystać w trojaki sposób, a mianowicie może sobie zrobić spacerek poprzez podniesienie tutaj oparcia. O, i może się po prostu poruszać po podłodze. Może też sobie zrobić przejażdżkę siedząc na nim, o, jako tutaj krzesełko. A także może po prostu bawić się na siedząco obok niego, wykorzystując dołączone do zestawu trzy klocki, które są w trzech kolorach. O, to są właśnie takie klocki. To jest żółty trójkąt, czerwony kwadrat oraz fioletowe koło. Tutaj, o, z lewej strony znajduje się przycisk umożliwiający wybór trybu pracy, a mianowicie są takie trzy tryby. Jest to nauka, muzyka oraz wyobraźnia. Poprzez naciśnięcie różnych tutaj guziczków, tam mamy trzy guziczki, trójkąt, koło oraz kwadrat, uruchamiają się ponad 50 różnych melodii, dźwięków, zwrotów i różnych innych efektów, które zachęcają dzieci do podejmowania różnych prób, między innymi chodzenia. Tutaj poprzez naciśnięcie tego guziczku również uruchamiają się dźwięki. Tutaj pyszczek jest ruchomy, do którego dziecko może wrzucać klocki, a wypadają one, zaraz Wam zademonstruję, tutaj w środku, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj jest taka kieszonka, o, one tutaj będą wypadać, tak zademonstrujemy, o, włożymy Włożymy tutaj ten klocek. O, i powinien wypaść do komory głównej. Co dalej? Wewnątrz, o tutaj znajduje się zielony guzik, który służy do regulacji poziomu głośności. Jako rodzice, no wiadomo, jest to bardzo przydatny guzik, który naprawdę bardzo ułatwia <laughs> korzystanie z zabawki, ponieważ zdarzają się zabawki, które nie mają tego poziomu głośności i wiadomo, niektóre są tak denerwujące, tak potrafią człowieka zirytować, więc naprawdę to, że można chociażby ściszyć zabawkę, to jest duży plus. Co dalej? Piesek podczas jego pchania ma ruchomą główkę, ona się kręci po prostu prawo-lewo. Ma bardzo fajne uszka, takie duże, opadające niebieskie. Tutaj są wcięcia na te klocki, które wcześniej pokazałam. Po prostu dziecko uczy się dopasowywania kształtów do odpowiedniego otworu w szczeniaczku. Co jeszcze? No to jak wspomniałam wcześniej, zabawka ta posiada o ponad 50 różnych piosenek, melodyjek, różnych efektów dźwiękowych, zdań, które po prostu zachęcają maluszka do podejmowania prób samodzielnego poruszania się. Zabawka ta uczy alfabetu, kolorów, liczb, dobrych manier, pozdrowień, nazw części ciała oraz różnych innych zwrotów. Sam szczeniaczek wpływa na myślenie i rozwiązywanie problemów. Tak jak właśnie tutaj pokazałam przed chwilą, jest sorter, który po prostu wpływa na rozwój koordynacji wzrokowo-manualnej. Zabawka ta po prostu pomaga dziecku zrozumieć zależność pomiędzy przyczyną a skutkiem. Pomaga także w poruszaniu się dziecku. Podstawa jest stabilna, ma stabilne, szerokie koła, które pomagają w umiejętności poruszania się. Szeroki uchwyt, który też wpływa na utrzymanie równowagi podczas chodzenia. Tak jak widać, szczeniaczek jest bardzo kolorowy, co wpływa na rozwój zmysłów. Ma szereg wyboru melodyjek, nosek, który się świeci, główka, która się porusza, uszy, które są w dotyku bardzo mięciutkie. No również nam wpływają na rozwój naszego maluszka.
Co mogę powiedzieć co do zalet tego właśnie produktu? Niewątpliwie pomaga w nauce chodzenia, ma dużo fajnych melodyjek, jest solidnie wykonany, potrafi zainteresować dziecko, bo nasza córka potrafiła godzinami siedzieć i tutaj właśnie karmić tego szczeniaczka nie tylko dołączonymi do zestawu klockami, ale sama sobie wybierała różne inne przedmioty i karmiła tego pieska. No niewątpliwie jest ładną zabawką. Poprzez zabawę uczy i rozwija. Jest stabilny, kolorowy, no i interaktywny. Co do wad, no niestety udało nam się kilka wychwycić, a mianowicie plastikowe koła, no robią dosyć dużo hałasu. I też spotkałam się z opiniami, że potrafią zarysować parkiet. My parkietu nie mamy, więc na własnej skórze nie przekonaliśmy się o tym, ale takie też opinie słyszałam. Sama zabawka no, jest dość ciężka. Dla dorosłego, no może nie, ale dla mniejszego dziecka no, jest problem z przeniesieniem go. No i cena, no bo jest dosyć drogi. No ale po prostu mimo tych wad, no mogę naprawdę polecić ten produkt. Idealnie nadaje się na prezent, czy to pod choinkę, czy na roczek, czy na tego typu fajne imprezy. Dlatego polecam. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.
Czas na muzykę.
I szczeka piesek.
Rzucić mi kość, pogłaszcz, na rękach noś. Zabierz mnie gdzie, a gdzie mój pieseczek się skrył? Do miasta poszedł chyba, pójdę z tobą dziś, ochotę wielką mam. Z radości aż się śpiewać chcę, ogonem będę sam. Długie uszy masz, czuję nimi, jeśli chcesz wszystko każesz, super zrób, możesz basen zrobić też.
No wskakuj.
Ale tak nie jeździmy, trzeba oparcie opuścić, wiesz?
Dobra, oglądamy Czarne Morze.
Otworzyć? Otworzyć? Tak? Ma tata otworzyć?
Żeby nie był.
Brawo! Brawo! Brawo!
Aplikacja będzie na Google Play.
Tak.
Jakiś nowy Tomasz VR, nie, kartonik z soczewkami, coś. No to bike and teleporting. Dobra.
Trzeba ciągle uważać, żeby nie najechać na jakąś przeszkodę. Za chwilę przeniesiemy się do Anglii.
Długie uszy masz, ty nimi jeździ. Jak pewien farmer pieska miał, co z nim w górę, w dół, w dół i w przód. Do przeciwie, tutaj tu, w dół, i w tył i w przód. Do przeciwie, tutaj tu, w dół. Tyle zabaw nasz. Pa, pa!